Cześć, witam Was serdecznie na kanale Board Games T V. Dzisiejszy odcinek poświęcimy grze Caylus tysiąc trzysta trzy, odświeżonej wersji gry sprzed piętnastu lat o tym samym tytule. Gra przeniesie nas do średniowiecznej Anglii, gdzie wspólnie będziemy odbudowywali zamek oraz pobliskie okolice. Gra to typowy work and placement, także zapraszam Was serdecznie na materiał. Za chwilę kilka słów o temat, na temat tej gry ode mnie. Zapraszam. Moi drodzy, przed Wami rozłożona gra. Na początku gry oczywiście każdy z graczy wybierze swój kolor, wybierze również startową postać. Te postacie będą pomagały graczom w różnych akcjach. Pozostałe trzy postacie położymy na planszy głównej. Oczywiście tych postaci w grze mamy więcej. Do przygotowania wybieramy tylko tyle postaci, ile jest graczy, plus, plus trzy. Następnie pozostałe ludziki umieszczamy w obozie. To jest obóz, gdzie będą gracze pozyskiwali swoich nowych pracowników. W pobliżu umieszczamy budynki drewniane, kamienne oraz monumenty, pozostałe zasoby oraz e, punkty zwycięstwa. Każdy z graczy otrzyma startowe zasoby i wybieramy gracza startowego, otrzymuje taki znacznik. E, tutaj pod mostem umieszczamy po jednym domku, e, i to będzie wyznaczało nam kolejność na kolejne rundy. W grze mamy również takiego burmistrza, który będzie tutaj przechadzał się po tej drodze i dzięki niemu będziemy informował nas, które budynki będziemy mogli aktywować. Na początku mamy cztery nadrukowane już budynki, które zawsze będą dostępne. Te budynki z żółtą tarczą są budynki startowe, je należy losowo umieścić na tej drodze w tych oto miejscach. I jeden drewniany w tym oto miejscu, a jeden kamienny w tym oto miejscu. Po jednym budynku startowym, drewnianym i kamiennym umieszczamy w, w, na budowie zamku. No i mamy również tutaj tor rund. Gramy w sumie dziewięć rund. Każda runda wygląda tak samo. Na początku gracze będą rozmieszczali swoich pracowników na poszczególne budynki, budynki ewentualnie do e, przysługi w zamku, a później będziemy je aktywować. Gracz po prostu wybiera zgodnie z kolejnością e, ludzika i umieszcza go na konkretnym budynku i kolej przechodzi na kolejnego gracza. Gracze tak sobie rozmieszczają te budynki, oczywiście zgodnie z zasadami. Gracz może umieścić e, ludzika na budynku. E, jeżeli któryś z budynków już wybudowanych przez innego gracza e, i tam któryś z przeciwników postawi swojego pionka, no to gracz otrzymuje ten, który jest właścicielem, i jeden punkt prestiżu. Gracz zamiast umieszczać e, ludziki na budynki, może wysłać jednego ze swoich robotników na, do zamku na przysługę i oddać później e, przysługę i otrzymać punkt. O tym za chwilę.
Gracz na koniec może również spasować, jeżeli już nie chce lub nie może wykonywać żadnej akcji wystawiania robotnika. Wtedy, jeżeli gracz spasuje, przesuwa swój domek na moście na pierwsze wolne pole. Jeżeli jest to pierwszy gracz, który spasował, będzie on pierwszym graczem w kolejnej rundzie. Kiedy wszyscy gracze spasują, możemy rozpatrywać budynki. Rozpatrujemy budynki zawsze od bramy, czyli od tego miejsca, idąc wzdłuż drogi aż do burmistrza. Ten burmistrz będzie nam wyznaczał, które budynki mogą być aktywne. Za burmistrzem możemy aktywować, przed burmistrzem niestety budynki nie będą aktywowane. I jakie gracz ma akcje? Startowe budynki, które są zawsze dostępne, to gracz może odrzucić drewno, aby otrzymać łaskę. Łaska polega na tym, jeżeli gracz otrzymuje łaskę czy z budynku, czy z jakiejś innej akcji, może gracz zabrać jakiemuś graczowi jego postać, ewentualnie skorzystać z jednego z trzech budynków, które się tutaj znajdują i dodatkowo otrzymać jedną z postaci, jeżeli są one dostępne. To jest łaska. Kolejny budynek pozwala graczowi odrzucić taką oto tkaninę i móc postawić swój domek na jednym z budynków startowych, który później będzie mógł zamienić w rezydencję, a na koniec nawet w monument, ale o tym za chwilę. Budynek ten pozwala nam budować budynki drewniane. Z czasem, kiedy wybudujemy drewniany budynek, pozwoli nam on na przykład budować budynki kamienne. Ten budynek pozwala nam poruszyć naszego burmistrza o jedno lub dwa pola, albo w ogóle do przodu lub do tyłu. To w zależności jak gracz nam tutaj sobie zdecyduje. Jeżeli będzie, dojdziemy do mostu, na most może również być aktywowany i tutaj gracze również mogą przesuwać burmistrza, ale za każde przesunięcie te pole gracz musi odrzucić jednego swojego ludzika. Kolejne budynki pozwalają nam na przykład pozyskiwać surowce, ewentualnie wymieniać surowce na ludziki, ludziki na surowce. Z czasem te budynki będą coraz lepsze, będziemy dostawali coraz więcej i tak dalej, i tak dalej. Kiedy gracze aktywują wszystkie budynki do burmistrza, pozostałe budynki przed burmistrzem niestety nie zostaną aktywowane i jeżeli e, będą tam jakieś ludziki, należy je odrzucić. Zawsze ludziki po aktywacji wędrują do obozu, a nie do graczy. Później gracze będą musieli ich, ich pozyskać. Kiedy gracze rozpatrzą budynki, przechodzimy do tutaj przywileju w zamku. Każdy z graczy, który postawi swojego tutaj pionka, będzie mógł odrzucić dowolną liczbę zestawów składających się z jedzenia i dwóch różnych towarów i za każdy taki zestaw otrzyma pięć punktów. Za każdym razem, kiedy otrzymujemy punkty, gracz bierze odpowiedni żeton i kładzie go przed sobą zakryty.
Kiedy to zrobimy, przechodzimy do rozwoju e, tutaj e, budynków. Każdy budynek startowy, który posiada nad sobą budynek, zostaje zamieniony w rezydencję. Od tej chwili ta rezydencja, jeżeli gracz jest właścicielem, przynosi graczowi dodatkowego pionka podczas fazy, e, ostatniej fazy rundy. E, Gracz dodatkowo w tej e, momencie może rozwinąć swoją rezydencję w monument. Jeżeli go stać, może zapłacić odpowiedni koszt, te niebieskie budynki, odpowiedni koszt, który znajduje się w lewym górnym rogu, i położyć go na swojej rezydencji i otrzyma odpowiednią liczbę punktów. Niektóre monumenty dają graczowi odpowiednie bonusy na koniec każdej rundy. Kiedy to zrobimy, gracze będą otrzymywali werbunek, czyli otrzymują zawsze trzech nowych ludzików. Jeżeli jest to rozgrywka dwu-, czteroosobowa, jeżeli jest to pięcioosobowa, no to dwóch ludzików, plus ewentualnie każdy dodatkowy bonus. Każda rezydencja, którą gracz posiada, gracz otrzyma dodatkowego jednego ludzika, ewentualnie jeżeli posiada taki oto monument, ten monument da graczowi dwa ludziki. Jeszcze w zależności, jeżeli mamy odpowiednie monumenty, mogą one przynosić na przykład jedzenie albo tkaninę. Kiedy to rozpatrzymy, przenosimy naszego burmistrza przed ostatni wybudowany budynek. Następnie patrzymy, kto jest pierwszym graczem. Na moście domki obsuwamy i przechodzimy do kolejnej rundy. Gramy tak dokładnie dziewięć rund. Z czasem tu oczywiście tych budynków będzie coraz więcej. No i kiedy dziewięć tu, y, rund minie, gracze będą podliczali zdobyte punkty, które mają przed sobą i ewentualnie za każde złoto, które gracz posiada przed sobą, również otrzyma dwa punkty. Gracz z największą liczbą punktów wygrywa grę. Caylus tysiąc trzysta trzy, jak na odświeżoną edycję, wygląda naprawdę bardzo dobrze. E, jakościowo też nie ma jakichkolwiek zarzutów, graficznie wygląda naprawdę e, fajnie. Mamy również wypraskę, więc wszystko jest bardzo, bardzo dobre. Instrukcja również napisana porządnie, przeczytamy raz i tak naprawdę możemy zasiąść do, do gry. A gra sama w sobie jest dosyć e, prosta, ale wymaga od graczy e, bardzo, bardzo strategicznego myślenia, kombinowania, przeszkadzania innym graczom. Tak, ta gra ma dość sporo negatywnej interakcji, możemy nieźle poprzeszkadzać innym graczom, e, pozabierać na przykład budynki, wybudować wcześniej, stać się ich właścicielami i korzystać, e, czerpać korzyści z tego budynku. Możemy przestawiać tego burmistrza, powodując, że e, wybrane przez pozostałych graczy budynki nie będą aktywowane w danej turze i akcja im przepadnie. Możemy też powodować, że wcześniej spasujemy niż inni gracze i zmusić innych graczy do używania większej ilości robotników do wykonania e, aktywacji budynków, więc tutaj naprawdę jest sporo, sporo przeszkadzania. Mamy również e, karty postaci, które możemy zabierać innym graczom, które powodują, że możemy się bronić przed na przykład innymi graczami, możemy powodować, że nie będą przyznawane punkty za nasze budynki. E, możemy zwiększyć swoje możliwości podczas budowania, czy też wysyłania e, przywileju do, do zamku, więc tutaj te postacie fajnie wprowadzają e, zmienność gry, bo w grze używamy nie wszystkich postaci, tylko odpowiednią ilość w zależności od graczy i te postacie też będą mogły warunkować o tym, jaką strategię obiorą gracze podczas rozgrywki. Ogólnie jest to dosyć prosty worker placement, po prostu czysty taki, w czystej postaci worker placement, nie z jakimiś udziwnieniami. Fakt faktem, mechanika gry nie została jakoś mocno zmieniona, jest ona sprzed piętnastu lat, więc nie wymagajmy od tej gry nie wiadomo czego, więc może być troszeczkę ciężko przebić się tej grze wśród tych nowych, nowoczesnych planszówek, nawet w tej samej mechanice rozmieszczania pracowników, które wychodzą teraz, które są bardziej zaawansowane, dają więcej możliwości, moim zdaniem więcej frajdy z rozgrywki. Ta gra moim zdaniem jest taka średnia, mogę w nią zagrać, ale jakoś prze, za nią nie będę przepadał. Bardzo chciałem odświeżyć swoje wspomnienia spośród tych piętnastu lat, kiedy ta, ten pierwszy Caylus wyszedł, wtedy graliśmy, naprawdę było to dobre, ale teraz myślę, że to może być za mało. Także jak widzicie, Caylus do sprawdzenia, nie wszystkim podpadnie do gustu. Musimy ustawić, nastawić się na to, że jest w tej grze też sporo negatywnej interakcji. Także jak widzicie, tak wygląda Caylus tysiąc trzysta trzy w odświeżonej wersji. Na dziś to wszystko. Zapraszam Was serdecznie na kolejny materiał. Zasubskrybujcie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby Wam przypominać o kolejnych materiałach. Zalajkujcie. Zapraszam Was również na nasze portale społecznościowe. No i do zobaczenia. Cześć.